Wielu z nas, wielu mieszkańców Dobczyc, a przede wszystkim samorządowcy, którzy bardzo mocno pracowali nad tym, aby ten cel, który sobie zakładaliśmy kiedyś, ziścił się. Specjalnie na dzisiejszą konferencję, na briefing można powiedzieć, zaprosiłem radnych, którzy wspierali nas i którzy cały czas nieustannie dopytywali o tematy dotyczące Zamku Dobczyckiego. Bardzo im zależy, zarówno Państwu radnym, jak i panu prezesowi tutaj obecnemu dzisiaj, panu Markowi Gabzylowi, prezesowi P T T K oddziału w Dobczycach, aby Zamek Dobczycki cały czas rósł do góry, aby tą, według mojej oceny, największą perłę powiatu myślenickiego cały czas rozwijać i aby się po prostu ją cieszyć. W mediach społecznościowych taką przedstawiłem w ostatnim czasie informację o tym, że każdy człowiek ma marzenia i te marzenia się spełniły. Spełniły się informacją, która pojawiła się dzisiaj na stronie oficjalnej, jako oficjalny komunikat. Otóż, drodzy Państwo, Gmina Dobczyce wspólnie z Zamkiem Orawskim ze Słowacji w ramach Interregu, Euroregionu Tatry, Interreg, czyli współpraca pomiędzy Polską a Słowacją, specjalny fundusz, który jest przeznaczony na zadania, które możemy wspólnie właśnie jako Polacy i Słowacy realizować. I gmina Dobczyce wystosowała z Zamkiem Orawskim taki wniosek, czyli można powiedzieć puściła kupon przy ogromnym zaangażowaniu, przy ogromnym wkładzie pracy ze strony referatu inwestycji, ale również i referatu finansowego. Wielu osób, które bardzo mocno pracowały na to, aby doczekać się takiego dnia jak dzisiejszy. Oczywiście marzenia się spełniają wtedy, kiedy ten zamek będzie większy, kiedy atrakcyjność jego się zwiększy, a myślę, że bardzo się zwiększy. Otóż chcę poinformować, że dzisiaj na stronie pojawiła się informacja dotycząca listy projektów zatwierdzonych do dofinansowania, priorytet trzeci, twórcze i atrakcyjne turystyczne pogranicze, cel szczegółowy, wzmacnianie roli kultury i zrównoważonej turystyki w rozwoju gospodarczym, włączeniu społecznym i innowacjach społecznych. I otóż, proszę Państwa, wspólnie z Orawskim Zamkiem udało się nam pozyskać, pozyskać trzy miliony sześćset tysięcy euro. Proszę Państwa, to jest ogromna kwota. Można powiedzieć, nie można, bo to tak jest, że na Zamek Dobczycki zostanie przeznaczona ogromna kwota i uważam, że to jest również coś, czego, czego zawsze oczekiwałem, będąc małym chłopcem, odwiedzając ten zamek, ale i wszyscy ci ludzie, którzy są tutaj w tle i od pani skarbnik poczynając, która będzie musiała również przygotować część środków na wkład własny.
To jest siedem i pół miliona złotych, tyle zostanie zainwestowanych w Dobczycki Zamek. To jest ogromna kwota, z czego się bardzo cieszę, radosny dzień. Myślę, że teraz trochę tak egoistycznie powiem, w mojej przygodzie samorządowej to jest chyba największa rzecz, jaka mogła się wydarzyć. Dlatego dzień szczególny, dziękuję wszystkim zaangażowanym radnym, e, którzy przychodzili. Nie ma dzisiaj jeszcze z nami dwójki, która bardzo mocno dopisywała, ale niestety jest w pracy. Natomiast bardzo im dziękuję za to zaangażowanie, za wkłady własne, za głosowania, za decyzje, a referatowi inwestycji za, i prezesowi P T T K, czy ludziom, którzy związani są z P T T K oddziałem Dobczyce, za tą pracę, którą wykonaliśmy wspólnie przez wiele, wiele miesięcy i czekaliśmy długo na ten dzień. Serdecznie dziękuję również komitetowi sterującemu Euroregionu Tatry, Interregu, komitet składający się z członków Polski i Słowacji. Ostatecznie wczoraj zatwierdził listę, która już jest oficjalnie przedstawiona na liście. To jest wielki dzień dla Dobczyc, dla Królewszczyzny, chcę to podkreślić, bo Królewszczyzna to my i oznacza to, że będziemy, proszę Państwa, mogli podziwiać ten piękny obiekt, który oczywiście jego inwestycja potrwa trochę, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już te prace się rozpoczną. Oczywiście pytań będzie wiele. Kiedy? Kiedy się rozpocznie, kiedy się zakończy? Wszystko na spokojnie. Bardzo proszę tutaj o wyrozumiałość. Najważniejsze to jest tak. Projekt mamy zatwierdzony przez konserwatora, przygotowany. Mamy środki, czekamy tylko na podpisanie umowy oficjalnej i po zapisaniu umowy możemy przystępować oczywiście też do e, przetargów, procedur, e, zapewniając oczywiście przy tym wkład własny. Nie sądzę, żeby radni Rady Miejskiej takiego wkładu własnego a, nie zagwarantowali. Ale bardzo dziękuję jeszcze raz za to wszystko. Krótko tylko powiem, przedstawię Państwu, że w ramach zadania odbudowy fragmentów ruin zamku w Dobczycach planuje się odbudowę fragmentu ruin zamku przy jednoczesnym utrzymaniu założenia trwałej ruiny, zgodnie z zaleceniami oczywiście konserwatora zabytków. W ramach prac restauratorskich przewidziano podwyższenie poszczególnych fragmentów murów skrzydła wschodniego, północnego oraz południowego nad pomieszczeniami sali Władysława Kowalskiego, sali tarasowej, kaplicy, sali kominkowej, sali hutniczej, sali historycznej, sali pamięci narodowej. Roboty te są niezbędne w celu uzyskania dodatkowych powierzchni użytkowych, w tym nowych dwóch sal ekspozycyjnych ze strefami foyer przy równoczesnym przywróceniu obiektowi charakteru trwałej ruiny. Przewidziano również wyeksponowanie dawnego budynku bramnego, wieży nad bramą wejściową zlokalizowanego w części południowej zamku, obecnie kaplica. Poprzez oczywiście podwyższenie murów budynku i stworzenie drugiej wieży zamku z tarasem widokowym. Będzie to na pewno ogromna atrakcja.
Zostanie również wydzielony węzeł sanitarny w strefie wejścia głównego i w strefie foyer przy nowo projektowanej sali zamku górnego. Przewidziano również wykonanie niezbędnej instalacji, to jest oświetlenie wewnętrzne i zewnętrzne zamku. Przedmiotowa inwestycja doprowadzi do przywrócenia walorów widokowych zamku w krajobrazie kulturowym jako dominaty widokowej nad zaporą w Dobczycach i nad miastem. Wykorzystanie uzyskanej powierzchni dla zwiększenia atrakcyjności turystycznej obiektu umożliwi również funkcjonowanie obiektu w ciągu całego roku. Obecnie możliwe korzystanie jest tylko w sezonie wiosenno-letnim. Nastąpi zwiększenie zakresu usług, zarówno muzealnych, jak i kulturalnych, koncerty, warsztaty i inne inicjatywy, które będą pojawiać się oczywiście ze strony mieszkańców czy też gości. Odbudowa fragmentów ruin poprawi funkcjonalność, dostępność dla osób niepełnosprawnością oraz umożliwi zwiedzanie turystom zamku przez cały rok, tym samym wzbogacając współpracę i wspólną pracę polsko-słowacką, a mówiąc o tym, mówimy oczywiście o ofercie turystycznej. Ogromna radość, wielki dzień dla nas. Kilka słów jeszcze poproszę pana prezesa oddziału P T T K w Dobczycach, pana Marka Gabzela. Myślę, że P T T K również z wielką euforią przyjął te środki. Przy dużej współpracy oczywiście tutaj pana prezesa. Warto stawiać na osoby, które są mocne. Warto stawiać na osoby, które chcą pracować. Warto stawiać na samorządowców, na radnych, którzy chcą pracować, nie politykować, nie dyskutować, tylko zajmować się właśnie konkretnymi środkami, które można pozyskać i potem efekty są takie, jakie mam nadzieję już za kilkanaście miesięcy, może za dwa lata, może do trzech lat. Trudno mi powiedzieć dzisiaj, będziemy mogli zobaczyć. Ci ludzie, którzy są tutaj z nami dzisiaj, i moja zastępczyni, i pani skarbnik, i, i państwo radni, i pan prezes, i kierownik referatu inwestycji Konrad Skiba, to są ludzie, na których zawsze mogłem liczyć i mam ogromne do nich zaufanie. Za tą współpracę im bardzo dziękuję, bo to jest naprawdę historyczny dzień. E, można powiedzieć, że trochę e, łamie się głos, ale przy takiej kwocie, przypomnę, siedem i pół miliona złotych dofinansowania tylko i wyłącznie na Zamek Dobczycki, to naprawdę, no trzeba się cieszyć. Dziękuję.
Panie burmistrzu, pani przewodnicząca, szanowni radni. Powiem tak, po dwudziestu paru latach mojego prezesowania w P T T K Oddział Dobczyce doczekałem się czegoś, czego się nie spodziewałem. Nigdy. Tak potężnej kwoty na to, abyśmy mogli zrealizować to przedsięwzięcie. Ale to przedsięwzięcie składa się jeszcze z dwóch elementów. Pan burmistrz wymienił tutaj wszystko, co jest bardzo ważne, bo mury i przede wszystkim zawsze te denerwujące czerwone dachy naszych mieszkańców na pewno znikną. Ale ja chcę państwa, Państwu zagwarantować jeszcze jedną rzecz, że na pewno w stu procentach to nie tylko będą same mury, to również będzie wyposażenie.
Prawie sześć i pół miliona jest na inwestycje, natomiast te półtorej miliona, które nam tam zostaje z hakiem, to będzie wyposażenie tego zamku. To jest bardzo ważne, bo też potrzebujemy, żeby powierzchnie, które powstaną, a powstanie ich powyżej czterystu metrów kwadratowych, były dobrze zagospodarowane. I też tak jak powiedział pan burmistrz, zamek będzie wtedy całoroczny. Żeby mógł być całoroczny, to musi być atrakcyjny. W związku z tym trzeba stworzyć warunki dla tych, którzy będą tutaj występowali, którzy będą się tutaj prezentowali, ale te, dla tych również, którzy tu będą chcieli brać czynny udział w tworzeniu historii. Tej historii nowej, ale w oparciu o starą historię. No i oparliśmy się tutaj też głównie na husarii. Chcę powiedzieć, że przecież wchodząc tu na Wzgórze Zamkowe mamy Lipę Marysieńkę. Mówimy dzisiaj już o husarii i Janie trzecim Sobieskim, a przecież to ta armia, która zawsze była zwycięska. I my dzisiaj w Dobczycach dzięki zaangażowaniu wielu ludzi też jesteśmy zwycięzcy. Zwyciężyliśmy, bo złożony został dobry kupon i dzięki temu możemy się szczycić tym, że mamy już pieniądze. Za chwilę przystąpimy do przetargów i myślę, że rozpocznie się realizacja. No i też Państwa chcę pocieszyć, bo ja wiem, że wszyscy tutaj przychodząc patrzą na ten zamek, który jest za nami i mówią tak, no ale jak będzie inwestycja, to nie będzie można wejść. Będziemy chcieli tak zrobić, żebyście Państwo mogli również przychodzić tutaj w trakcie tego, co się tutaj będzie działo i mogli obserwować to, co tutaj będzie odtwarzane. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu burmistrzowi, za całej załodze, koledze Konradowi wraz z całym zespołem, bo to jest bardzo ważne. No i oczywiście liczę jak zawsze na przychylność pani przewodniczącej i całej rady, że te dwadzieścia procent się na pewno znajdzie w budżecie. No i będziemy wszyscy szczęśliwi, bo to radość dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, wiadomo, historyczna chwila dla nas też, samorządowców, jak również dla Rady Miejskiej, która może przyczynić się do rozwoju tej naszej perełki kulturowej, naszego dziedzictwa też historycznego. Jest takie właśnie piękne zdanie, że ten, kto ma zamek, to ma wszystko. My prawie mamy już wszystko, ale chcemy, żeby tutaj mieli satysfakcję nie tylko obecni tak licznie radni, pan burmistrz, pani burmistrz, pan prezes, kierownik inwestycji czy pani skarbnik, ale również mieszkańcy. Powinni być dumni za to, że to, co wasi przodkowie zaczęli rekonstruować, odbudowywać, dalej ma jakiś zarys, że tego nie zaprzepaszcza, że rozwijamy naszą gminę w sposób taki konstruktywny, idziemy z postępem, możliwością pozyskiwania środków. To jest takie ważne w dzisiejszych czasach, ale też nie tylko różne inwestycje drogowe, czy też dodatkowe jakieś jeszcze związane z oświatą, czy też ze sportem, ale również z tym, co jest bardzo ważne, czyli z kulturą, z czymś, za, gdzie możemy po prostu się poszczycić, bo to jest nasza perełka naszej królewszczyzny i można powiedzieć, że średniowieczny zamek, a przeżywa taki najwyższy stopień renesansu, czyli zostaje wszystko odbudowane. Tutaj społecznicy, którzy tworzyli te mury, państwo bracia Kowalscy, wydaje mi się, że tak samo trzymają pieczę i są dumni z tego, a królowie, którzy tutaj odwiedzali ten zamek, na pewno nas będą w tych realizacjach tych zamierzeń wspierać. To jest bardzo ważny dzień dla nas i powinniśmy się wszyscy jako społeczność cieszyć z tego wszystkiego i być z tego dumni i zapraszać wszystkich do Dobczyc, żeby zobaczyć piękną nie tylko wzgórze zamkowe, ale również przecudny krajobraz, który nam też tutaj teraz w tej chwili sprzyja. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego dobrego w realizacji tego zadania.